Pan sobie zdaje sprawę, jak absurdalnie brzmi ta tabliczka tutaj, na tym obiekcie? Tak właściwie powinienem panu poprosić o okazanie legitymacji służb specjalnych albo wojska.
To jakieś hobby pan ma? Nagrywania budynków?
Pan co? Pan sobie zdaje sprawę, jak absurdalnie brzmi ta tabliczka tutaj, na tym obiekcie?
Wiem.
To przecież to chyba musiało komuś...
Ale to nie mój pomysł.
Ja rozumiem, ale to chyba komuś musiało brakować piątej klepki, żeby powiesić zakazy fotografowania i filmowania na obiekcie telewizji.
No jasne, no oczywiście, wiadomo, nie?
Ale troszeczkę...
Gdzie są drony i tak dalej, ja wszystko rozumiem, nie?
No ale to nie o drony chodzi, tylko chodzi o zakaz fotografowania <laughs> chyba.
No, no.
To komuś troszeczkę się pokręciło coś tu, no ale no co zrobić? Takie życie.
No ja wiem, ale to po co pan to nagrywa?
Po co, proszę pana?
Zapytać
Próbuję zmusić takie instytucje albo podmioty do tego, czy zmusić, delikatnie przekonać, żeby no nie łamały prawa, wieszając takie tablice, no ale jakoś mi to tak idzie, powiedzmy, na razie średnio, no raz lepiej, raz gorzej. Raz się stosują, raz trzeba wzywać służby.
Tak właściwie powinienem panu poprosić o okazanie legitymacji służb specjalnych albo wojska. Będę tu stał, proszę pana, ten znak sobie tutaj wisi mniej więcej nielegalnie od miesiąca. I ja dzisiaj wyrównam troszeczkę. No wyrównać może nie wyrównam, ale będę tu stał, ile będę chciał, nagrywał. Proszę te znaki pozdejmować najlepiej. Nie! Ojej, straszne rzeczy. Czyli ty, facet, mnie informujesz o tym, że policja jedzie, żebym ja zdążył sobie zwiać. <laughs>
Super?
Tak, witam serdecznie. Co dobrego?
No właśnie zobaczyłem, że ktoś fotografuje, zakaz fotografowania. Pomyślałem, że to musi być.
No jakiś absurd. Telewizja zakazuje fotografowania, dodatkowo oznacza się znakami dla służb specjalnych i wojska. Oszaleli chyba. Podobno wezwali policję. <laughs> To jest chore. Wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę. Słucham? Telewizja Polska zakazuje filmowania? Ja akurat umiem, a pani chyba tak średnio. Chyba pani tak średnio, proszę pani. Oj, proszę pani, proszę pani. TVP obwiesiła się tablicami zakazu fotografowania już w poprzednim tak zwanym porządku prawnym, a mianowicie tablice te można było zauważyć w okolicach w mojej ocenie bardzo interesującego budynku telewizji w Warszawie. Tablice te wisiały także w okresie między 18 kwietnia a 11 sierpnia 2025, bo obiekty TVP Podobno były uznane za obiekty szczególnie ważne z punktu widzenia obronności i bezpieczeństwa państwa i zostały wciągnięte na niejawną listę właśnie takich obiektów, co miało powodować, że wypełniały zapisy prawne w tamtym okresie jako tako obowiązujące, mówiące o zakazie fotografowania, jeżeli obiekty zostały oznaczone w dość szczególny sposób.
Cześć widzowie, jestem pod budynkiem TVP, który, jak w ostatnim czasie mieliście się okazję przekonać, był pewnym tematem do dyskusji ze względu na to, że podobno wokół tego obiektu pojawiły się znaki zakazu fotografowania. I rzeczywiście takie znaki się pojawiły, ale miejsce, przy którym stoję, takie znaki wyposażone nie jest. Otóż znaki rzeczywiście są na bramach. Znaki są przy jakichś tam właśnie elementach wjazdowych dla budowy, czy po prostu dla pracowników. Ale jako taki budynek cały, ani obiekt cały, zakazem fotografowania objęty jednak nie jest, mimo że te znaki tu wiszą. A to z bardzo prostego powodu. Otóż odległości między znakami, niektórymi, są powyżej 300 metrów. Co według rozporządzenia ma następstwo takie, że ten obiekt można filmować z każdego miejsca, z którego tych znaków właściwie nie widać, bo żeby obiekt był cały objęty zakazem fotografowania według tego rozporządzenia i ustawy o obronie ojczyzny, to musi być oznaczony cały wokoło znakami w nie większej odległości niż 300 metrów od siebie. Tu już jestem ponad 300 metrów od jednego ze znaków, do drugiego mam kolejne jakieś 100, więc mamy temat załatwiony. Można filmować do oporu, czy się komuś podoba, czy się nie podoba.
Sytuacja była wręcz kuriozalna, bo oto Telewizja Polska, której podstawą pracy jest zaglądanie kamerami gdzie się da, sama zakazuje filmowania i to takiego arcyciekawego, wizualnie atrakcyjnego obiektu. No tylko, że nawet w tamtym szczególnym okresie było jednak można zrobić zdjęcia temu obiektowi z kilku powodów. Po pierwsze, zarządca tego obiektu ustawiał znaki niekiedy rzadziej niż w odległości 300 metrów od siebie, co w myśl poprzednich przepisów powodowało, że z punktów, z miejsc, z których te znaki widoczne nie były, mogłeś cykać fotki, nagrywać filmy ile chciałeś.
Powód kolejny, zarządca obiektu niekiedy umieszczał, prawdopodobnie dla lepszej widoczności, znaki zakazu, np. zamiast na ogrodzeniu, to na konkretnym budyneczku. Mieliście niegdyś okazję widzieć obszerne relacje z tak zwanej debaty prezydenckiej, gdzie dziennikarze filmowali zamieszanie przed wejściem do TVP, gdzie na budynku portierni, potocznie nazywanym cieciownią, taki zakaz wisiał, co w sumie powodowało, że w tej okolicy zakazem był objęty jedynie ten budynek, a nie anteny czy inne obiekty znajdujące się na terenie TVP, patrząc w prawo od tego budynku. Wszystkie te tendencyjne lub wynikające z niekompetencji manewry ze znakami powodowały, że właściwie zdecydowaną większość, niemal cały teren obiektu TVP wraz z jego różnymi elementami, nawet wtedy, gdy prawo mówiło o zakazie fotografowania tak zwanych obiektów strategicznych, mówiąc potocznie, a chodziło o szczególnie ważne dla bezpieczeństwa i obronności państwa, nawet wtedy można było fotografować. Stan prawny od 18 kwietnia do 11 sierpnia zawierał jednak potężną wadę. Zarządcy obiektów, którzy oznaczali swój obiekt takimi znakami, koniecznie, logicznie w każdym przypadku, w każdym jednym musieli łamać prawo. Albo podszywali się pod obiekt strategiczny i ustawiali znak samowolnie, albo jeśli ich obiekt rzeczywiście był wciągnięty na niejawną listę takich obiektów, łamali prawo, ujawniając właśnie informacje niejawne przez ustawienie znaku, który o zgrozo był przeznaczony tylko dla obiektów widniejących na niejawnej liście. Obecnie, czyli od 12 sierpnia 2025 do dzisiaj włącznie, zakazem nie mogą być już objęte wszystkie obiekty strategiczne. Nie ma już o tym mowy, pozostawiono jedynie obiekty zajmowane przez wojsko lub służby specjalne. I nic, absolutnie nic więcej. Nie musisz się też martwić, jeśli nawet nagrałeś taki obiekt, ale zrobiłeś to z kamerki rejestratora jazdy podczas jazdy lub gdy był on jedynie szczegółem, kiedy nagrywałeś sobie coś innego lub robiłeś temu czemuś zdjęcie. Jednak wielu zarządców obiektów, które z hukiem wyleciały z prawnych zapisów pozwalających im na takie oznaczenie, pozostawiło znaki zakazu i straszy tym ludzi, łamiąc wiele praw, a o tym, jakie to prawa łamią zarządcy takich obiektów, oznaczając się zakazami foto, szeroko opowiedziałem w tym odcinku o numerze 262, kiedy to rzecznik grupy WB Remigiusz Wilk postanowił posłużyć się kłamstwami na mój temat, więc trzeba było typa wyjaśnić, przy tym wskazując, jakie prawa łamią posługujący się takimi znakami w przypadkach, gdy nie są wojskiem lub służbami specjalnymi. W ostatnim czasie jeżdżę trochę po Polsce, obserwując niestety szerzące się bezprawie w tym temacie. Próbuję spokojnie edukować, co widzieliście na przykład w ostatnim materiale, ale niestety potwierdzają się statystyki, które mówią o tym, że policja nie ogarnia tematu. 80% policjantów z moich spotkań z nimi na południu Polski to albo ignoranci, albo wręcz I tak używam tu mocnych słów, bo na przykład policjanci z Bierunia przy kopalni Ziemowit, nie mając kompletnie racji, myląc się w każdym aspekcie, dojechali mnie fizycznie, potraktowali mnie jak najgorszego bandytę, zostawiając u mnie liczne rany i siniaki, nie przyjmowali żadnych dosłownie argumentów, uprawiając gangsterkę. Zatrzymywanie sprzętu, wyśmiewanie i poniżanie, ura bura, teksty takie padały non-stop, znalazły się łobuzy na Śląsku w niebieskich mundurach. Ten materiał spod kopalni Ziemowit w nieco odleglejszej przyszłości, ale na pewno na jesieni. Muszę wszystko ogarnąć prawnie, bo to, co się tam wydarzyło, nie mam słów na to. Oberwać musi się też zarządcom kopalni, którzy stosują nielegalne manewry, oznaczając się nielegalnie znakami, majstrując przy nich, zmyślając prawo na potęgę. Pamiętajcie, że istnieje możliwość ułatwiania mi takich walk o sprawiedliwość przez wspieranie audytu obywatelskiego, czy to na Suppi przez jednorazowe wsparcie, nawet anonimowe, czy przez Patronite, czy tu na YouTubie. Linki do wszystkiego w przypiętym komentarzu. Nie jest to żaden obowiązek, a jedynie wasza dobra wola. Materiały tutaj i tak zawsze i dla wszystkich są darmowe, w pełnej wersji, bez względu na to, czy kogoś na wspieranie stać, czy też nie. Sprawy poprzednie, takie jak odnośnie tych bandytów z ochrony z Rzeszowa, trwają, wleką się. Wszystko to jest powolne, na bieżąco będę informował, jak tylko pojawią się istotne nowe informacje. Tak samo odnośnie wszystkich innych spraw, które dotyczą mnie lub moich oprawców lub oprawców widzów, których materiały od czasu do czasu publikuję. Dzięki waszemu wsparciu mogę się spokojnie bronić, wyciągać konsekwencje, o tym wszystkim też będzie na kanale, tylko że jak się pewnie domyślacie, w przypadku polskiego wymiaru sprawiedliwości trwa to niekiedy po prostu nawet latami.